Dzień dobry, nazywam się Paweł Hynder. Znajdujemy się w sadzie Wojciecha Kota w Uleńcu na pokazach maszyn sadowniczych firmy KUHN. Prezentujemy tutaj między innymi rozdrabniacz KUHN S D S dwieście dziesięć. Jest to szczególny rozdrabniacz, który służy do odkładania skoszonej masy pod rzędy drzew. Maszyna prezentowana ma sto trzy centymetry szerokości roboczej. Cała gama S D S jest dostępna w dwóch wersjach wyrzutu rozdrobnionej masy, na obydwie strony lub na jedną tylko stronę. Sama technologia wyrzutu skoszonej masy pod rzędy drzew pozwala zapewnić większe życie biologiczne w strefie korzeniowej, szybszy rozkład resztek roślinnych, dłuższe utrzymanie wody przy korzeniach, jak również mniejszy wzrost chwastów wokół pni drzew. Rozdrabniacz jest wyposażony w aż dwadzieścia osiem noży młotkowych, co zapewnia nam bardzo dobrą częstotliwość cięcia i bardzo dobrą jakość cięcia i rozdrobnienia tej skoszonej masy. Zapotrzebowanie mocy to jest między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt koni. Ślimak napędzany jest poprzez silnik hydrauliczny. Wydatek, jaki jest wymagany, to jest trzydzieści trzy litry na minutę. Oczywiście prędkość ślimaka możemy regulować zaworem w zależności od ilości tej skoszonej masy oraz odległości, na jaką chcemy tą masę wyrzucać. Rozdrabniacz możemy również przeznaczyć do rozdrabniania gałęzi i w łatwy sposób do takiej pracy możemy zdemontować ślimak, używać maszyny z zamkniętą komorą lub z komorą otwartą.